O co tu chodzi, Howleen? No dobrze, przyznaję się. To było tak. Chcesz coś do picia? Tak, poproszę o sok. Dobrze, zaraz przyjdę. <laughs> Słyszałam, że tutaj jest Dustin. <gasps> O nie! Dustin wraca! O nie!
Jego trop.
O nie, Twilight o tym nie może się dowiedzieć.
Iść do domu.
O czym? Chodź, zrobimy party, potem ci powiem. I teraz wiesz już całą prawdę, przepraszam cię. <laughs> Z czego się śmiesz? Czy ci chodzi tego Dustina, który jest nad twoją głową? <gasps> Dustin! Cześć! Koniec!